Witam w programie Pojemność dwa tysiące czterysta. Znajdujemy się w tej chwili dokładnie dwadzieścia metrów nad poziomem lotniska w Bednarach. A w Bednarach to oczywiście Agro Show dwa tysiące jedenaście. Jesteśmy tu już drugi raz. W tej chwili w takim dziwnym miejscu przy nad stoiskiem firmy Manitou. Za moment zjedziemy na dół. Dziś Karola ze mną nie ma, bo niestety biedak troszeczkę zachorował, ale za to będę miał okazję przedstawić Wam osobę, która w drugim sezonie programu Pojemność dwa tysiące czterysta będzie nas wspomagać. On znajduje się na dole, dwadzieścia metrów pod moimi nogami. Zobaczmy, kto to jest. Zapraszam na program. Agro Show to największa impreza rolnicza w tej części Europy. Całość zajmuje powierzchnię blisko osiemdziesięciu pięciu hektarów. No i jest co oglądać. Niestety trzeba się nachodzić. No i jesteśmy już na dole. Właśnie dojeżdżamy. Jak zapowiadałem, jest ze mną Bartek Kowalski z redakcji Agrotechnika. Agrotechnik kropka p l.
Tak jest.
Agrotechnik kropka p l, tak powinienem powiedzieć. Eee, słuchaj, jesteśmy na największej imprezie roku. Eee, od czego zaczniemy pierwszy dzień?
Dzisiaj jest pierwszy dzień, a na pierwszy ogień idą giganci.
Czyli lecimy do gigantów.
Tak jest.
Zapraszamy na program. Można powiedzieć, że synonimem słowa gigant jest John Deere. Można tak powiedzieć?
No, mam nadzieję, <laughs> chyba tak.
<laughs> Gigant branży John Deere, ze mną Piotr Dziamski, witam serdecznie, szef marketingu John Deere Polska, żeby nie było.
Witam.
Eee, porozmawiajmy o nowościach. Jest ich sporo. Widzieliśmy Trochę w Lizbonie. Teraz jesteśmy na targach w Bednarach i oglądamy te nowości. Przede wszystkim ciągniki sześć R, siedem R i osiem R. Proszę mi opowiedzieć kilka słów o tych seriach.
No to jest nowa seria ciągników, e, wszystkie z nich oferowane z mocą powyżej stu siedemdziesięciu koni, czyli muszą być oferowane już z silnikami spełniającymi normę Tier cztery e, albo Stage trzy, jak to inaczej e, można nazwać, nazywa się. Silniki, e, które mają właściwie jedyne, jedynie jesteśmy tutaj obecnie w branży, które mają technologię E G R i D P F, D P F filtr cząstek stałych, E G R wchłodzenie spalin i powrót spalin z powrotem.
Czyli nie używamy, nie używamy wielu płynów, tylko wszystko, wszystko na dieslu.
Nie używamy, tak jest. Tylko wszystko olej napędowy, stąd nasze hasło Only Diesel. W związku z tym jest pewna to, pewne zalety są oczywiście tego systemu. W związku z tym to jest to, co wyróżnia te ciągniki i jest wspólnym mianownikiem dla tych ciągników. Innym rozwiązaniem jest też J D Link stosowany w tych ciągnikach, szczególnie w siedem R i osiem R. J D Link, który jest znakomitym narzędziem do, do kontrolowania floty. Pierwsza rzecz to do kontrolowania w ogóle ciągnika, czy nie daj Boże ktoś go ukradnie, czyli właściciel otrzymuje es em es a, że, go, że ciągnik przekroczył granicę gospodarstwa, lub otrzymuje es em es a, gdy nagle w ciągniku spadł nagle poziom paliwa.
No proszę bardzo. Aha, czyli, czyli, czyli kończy się paliwo, rozumiem.
Również ta kradzież jest ograniczona.
Mhm.
E, oprócz tego e, monitorowanie parametrów na polu, czyli właściciel siada przed komputerem, loguje się na własne hasło, konto na stronę w w w kropka j d link kropka com, wprowadza swój link, swój, swoje hasło, swój login i szukuje informacji, poszukuje informacji o tym ciągniku, który czy w maszynie,
Czyli możemy, możemy obserwować, gdzie maszyna się znajduje i, i wszystkie jej parametry, siedząc wygodnie przed biurkiem.
gdzie się znajduje. Przed własnym biurkiem i widząc, co operator robi, czy maksymalnie.
Przy flocie, przy wielu ciągnikach to chyba duża zaleta.
To jest super zaleta, ponieważ kontroluje on kilka pracowników, może monitorować parametry ciągnika, maszyny w ogóle, bo też jest Combine S, też jest to wyposażony, parametry maszyny, czy może doregulować gdzieś maszynę, poinformować operatora, słuchaj, w porównaniu do innego operatora uzyskuje słabe parametry, może reguluj, albo wyłapać operatora, któremu należy się jeszcze jakieś doszkolenie, może go wysłać na jakiś kurs dla, do dealera czy do, do John Deere Polska, żeby
Czyli zarządzanie to jest podstawowa nowość, jeśli chodzi o, o nowe ciągniki.
dokładnie.
Wspomniałeś o serii S kombajnów. Porozmawiajmy w takim razie o nowych kombajnach.
Seria S, nowa seria wprowadzona, nowa seria, seria wcześniej już była, natomiast została poszerzona przez kilka modeli dodatkowych.
Przede wszystkim jest to seria rotorowa kombajnów, technologia rotorowa ze zmienionym kompletnie rotorem, specjalnie dedykowana dla roślin drobnoziarnistych. Tutaj jest dużo rozwiązań, które ma zwiększyć wydajność maszyny w ziarnie drobnoziarnistym.
No właśnie, do tej, do tej pory, do tej pory John Deere zajmował się raczej gruboziarnistymi uprawami. W tym roku chyba to się zmienia.
Kombajny serii S do tej pory były przede wszystkim konstrukcyjnie dedykowane przede wszystkim do kukurydzy.
Mhm.
W tej właśnie teraz, w tej nowej serii odświeżonej, poszerzonej o kilka modeli, kompletnie nasilenie jest i skupienie jest na konstrukcji zapewniającej wysoką wydajność zbożu.
Na koniec jeszcze przejdźmy do ciągników, wróćmy do ciągników. Tak. I, i tutaj pojawia się absolutna nowość, jeśli chodzi o Bednary dwa tysiące jedenaście, czyli ciągnik pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt trzy.
Tak jest.
Opowiedzmy o nim.
Myślę, że właściwie wszystkie te nowości po raz pierwszy są w Polsce przedstawione i tą wystawę tu zawsze traktujemy ją priorytetowo, w związku z tym siedem R, osiem R i, i, i sześć R oraz Combine S to jako pierwsze się pojawiło oficjalnie otwarte dla klientów i dla wszystkich naszych dealerów. Ale kompletną nowością, którą wcześniej nikt nie widział w całej Europie, jest ciągniki serii pięć tysięcy pięć E, ale z silnikami czterocylindrowymi i z kabiną.
Czyli wyróżnia je silnik, kabina, tak, coś jeszcze jest?
E, przekładnia, bo jest to, silniki te różnią się przekładnią od ciągników pięć E dotychczas oferowanych przez, przez nas bez kabiny. Tam jest prosta przekładnia, tu jest przekładnia z power reverserem, czyli łatwo zmieniamy kierunek do przodu, do tyłu bez sprzęgła. Dobre dla ładowacza czołowego, idealne. E, ciągniki atrakcyjniej upozycjonowane są nowo do ciągników w porównaniu z ciągnikami pięć M, tych najbardziej popularnych wśród naszej oferty w Polsce. W związku z tym jesteśmy przekonani, a gabarytowo parametrami nieustępujące.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Dzisiejszy odcinek Pojemności dwa tysiące czterysta poświęcony jest gigantom. W związku z tym nie mogło nas zabraknąć na stoisku firmy Kuhn. Ze mną dyrektor, pan Artur Szymczak, witam.
Dzień dobry.
Wiem, że na Państwa stoisku jest bardzo dużo nowości. Jedną z ciekawszych maszyn jest na pewno prasa owijarka I B O. Proszę o kilka słów na temat tej maszyny.
Tak. Wielu rolników ma różne oczekiwania wobec maszyn. Bardzo często producenci, dostarczając maszyny do gospodarstwa, sprzedają najwyższe technologie w bardzo dużym wymiarze. Te maszyny są duże, przeznaczone dla dużych gospodarstw. Nie zawsze sprawdzają się w małych gospodarstwach.
Zgadza się.
My mamy szeroką ofertę i bardzo często innowacyjne produkty, między innymi jest to prasa I B O. I B O to prasa lekkiej konstrukcji, Stałokomorowa, która nie tylko potrafi zbierać masę na sianokiszonkę, czyli odpowiednio docinać, mieć dużą wydajność, ale potrafi również owinąć tą sianokisz, ten balot folią i wyrzucić w odpowiedni sposób. Jest to maszyna przeznaczona na mniejsze gospodarstwa, a zwłaszcza na gospodarstwa, które pracują na łąkach torfowych, gdzie mamy miękkie podłoże, bo masa w tym przypadku ma duże znaczenie, jak również na terenach górzystych, gdzie ten środek ciężkości maszyny musi być jak najniżej ziemi.
W dwa tysiące ósmym roku firma Kuhn przejęła e, znanego producenta e, francuskiego e, opryskiwaczy, firmę Blanchard. Efekty zos-, są widoczne e, gołym okiem. E, oferta firmy opryskiwaczy, oferta dotycząca opryskiwaczy firmy Kuhn obejmowała trzy modele, natomiast w tym roku zaprezentowany został nowy model, Metris.
Tak. Przejęcie grupy Blancharda było bardzo dużym wyzwaniem dla Kuhna, dlatego że mieliśmy kilka produktów opryskiwaczy, sprzedawaliśmy je na, w Ameryce Południowej. Chcieliśmy umocnić swoją pozycję jak w sieciach dealerskich całej Europy, tak również w ofert, poszerzyć naszą ofertę dla klienta europejskiego. Pierwszy owoc tych naszych prac to właśnie Metris. Jest to opryskiwacz o pojemności cztery tysiące litrów zbiornika na ciecz oprysku z belkami o szerokości roboczej od osiemnastu do trzydziestu sześciu metrów. I co jest istotne w tej maszynie, że ta maszyna również jest owocem dyskusji z rolnikiem, co jest istotne, a co nie. Na przykład zaczep, który ma specjalną konstrukcję, może być wykorzystywany na górne bądź też dolne zaczepy. Niektóre elementy sterowania elektronicznego, G P S, który potrafi sterować tą maszyną na polu tak, żeby oszczędzać również oprysk, bo to są koszty, jakie rolnik musi ponieść w produkcji.
Zgadza się, ale tak naprawdę prasa, prasowiarka iBio i opryskiwacz Metris to tylko dwie nowości z aż osiemnastu. Naprawdę jest co oglądać. Wszystkie maszyny, tak jak to powinno być w gigantach, bardzo duże, bardzo efektowne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Przez cały dzień poszukujemy gigantów branży, przeszukujemy gigantów branży i e, sprawdzamy, jakie nowości oferują w tym roku w Bednarach na AgroShow dwa tysiące jedenaście. Ze mną dyrektor generalny firmy Same Deutz-Fahr, witam bardzo serdecznie, pan Andrzej Jabłoński. E, proszę mi powiedzieć o tych dwóch nowych e, seriach ciągników, przede wszystkim R pięć, tak?
Dokładnie.
Proszę o nim opowiedzieć najpierw.
R pięć seria, R pięć to jest w marce Lamborghini, również w marce Same ciągnik Laser i w marce Deutz ciągnik Agro, AgroTrac. Dwa modele w serii sto czterdzieści i sto pięć, i sto sześćdziesiąt koni. Ciągniki, które są skierowane do gospodarstw, które poszukują ciągnika stosunkowo dużej mocy, natomiast z, w prostej budowie.
E, pojawiła się także bezstopniowa skrzynia w e, ciągnikach T T V. E, to też jest nowość.
Tak jest. Drugą, może, że tak powiem, drugą stroną zwierciadła, wręcz odwrotną, klienci bardzo wymagający, którzy poszukują rozwiązań z najwyższej półki.
Z najwyższej półki.
Możemy im zaproponować no, nową linię ciągników ze skrzynią bezstopniową, to jest w marce Deutz-Fahra linia T T V. Tutaj wprowadziliśmy dwa modele serii czterysta, to jest czterysta dziesięć, czterysta dwadzieścia w mocach sto trzydzieści i sto pięćdziesiąt koni. Silniki już z Common Railem, ale z skrzynią bezstopniową, również możliwość komputera pokładowego z monitorem, z wyświetlaczem w kabinie, gdzie również możemy sprzę-, sprzęgnąć maszynę, która jest sterowana komputerowo, czyli wtedy na jednym monitorze mamy sterowanie ciągnika, maszyny, wszystkie funkcje na jednym pulpicie do sterowania.
Czyli duże ułatwienie i poprawa komfortu pracy.
Oczywiście.
Na koniec powiedzmy o tym, no, maluchu przy tamtych, przy tamtych ciągnikach. Jest to ciągnik Same, Same, przepraszam, po raz pierwszy pokazany razem z kabiną. Wcześniej pojawiał się bez.
Dokładnie. Wiosną prezentowaliśmy ten ciągnik w wersji bezkabinowej. No niestety zapotrzebowanie naszego rynku na takie rozwiązanie jest znikome, chociaż trafiły te ciągniki do e, gospodarstw, gdzie są na przykład obo-, obory z niskim stropem, e, gdzie są tunele foliowe.
Stare zabudowania. Mhm.
Tak, tam, e, tam już pracują te ciągniki bez kabiny. No, potrzeby rynku e, tak jakby wymusiły na nas e, ro-, poszukania rozwiązania z kabiną. W tej chwili możemy już zaprezentować taki ciągnik z kabiną. Mamy tutaj dwie wersje mocy. Jest to wersja sześćdziesiąt i siedemdziesiąt koni. Też wersja bardzo prosta, też z bardzo ciekawą ceną.
Ja bardzo chętnie zapytam, ile taki ciągnik będzie kosztował?
Znaczy tak, jeśli chodzi w zależności od wyposażenia i od mocy, ale
Powiedzmy w wersji bez, bez jakichś opcji dodatkowych.
bez opcji dodatkowych możemy mówić już o cenie dziewięćdziesięciu tysięcy za taki ciągnik.
Bardzo dziękuję w takim razie.
Dziękuję również.
Pomarańczowy nagarniacz, niech będzie czerwony nagarniacz, zielono-biały kombajn, możemy być tylko w jednym miejscu.
Czerwony.
Jesteśmy na stoisku Claasa, ze mną pani Agata Frant, bardzo miło.
Miło mi, dzień dobry.
W takim razie zapytam od razu na początku, co nowego można zobaczyć na stoisku państwa firmy?
W tym roku na Bednarach pokazujemy, jeśli chodzi o kombajny, nasz najnowszy mały kombajn to jest Avero sto sześćdziesiąt, czyli młodszy brat Avero dwieście czterdzieści. Pokazujemy teraz nasz, nasz Quadranta trzy tysiące trzysta, Uniwrapa i wydaje mi się, że teraz pierwszy raz pokazujemy nasz też w Polsce Xerion pięć tysięcy na targach.
Zapytam o Quadranta. Jest to duża prasa, jest to prasa yy, kostkująca.
Tak, to jest, jeśli chodzi o nasze prasy kostkujące, jest to uzupełnienie naszych, naszej oferty. Teraz mamy wysokość balotu do dziewięćdziesięciu centymetrów. Ona jest ciągle maszyna z, ze sprawdzoną komorą wstępną.
Mhm, rozumiem, ale nowości nowościami, jednak Claas w tym roku obchodzi również rocznicę, dokładnie siedemdziesięciopięciolecie e, powstania kombajnów Claas.
Tak, dokładnie tak jest. Przed siedemdziesięcioma pięcioma laty wyszły z linii pierwsze kombajny. Nie wyglądały może one tak samo jak teraz, na pewno nie.
Na pewno trochę inaczej.
Nawet ten, który stoi niedaleko od nas, to też nie ma siedemdziesięciu pięciu lat, ma około pięćdziesięciu.
Z, z okazji tej rocznicy wiem, że y, ten kombajn, przy którym stoimy, Lexion siedemset pięćdziesiąt, uzyskał pewne ciekawe e, elementy graficzne, ale nie tylko, które wyróżniają go in, od innych maszyn.
Tak, e, jeśli chodzi o... E, my jako firma Claas chcieliśmy zaoferować klientom e, coś specjalnego. Postaraliśmy się też na rynek polski mm, dopasować maszynę dla, e, dla wymogów klienta. I tak jak pan mówił, ta maszyna oprócz tego, że wizualnie widać, że jest e, jubileuszową z oryginalnym napisem Hel- pana Helmuta Claasa, e, ona jest e, wyposażona już e, w... Teraz muszę po kolei mówić, żebym sobie nie zapomniała.
Jest trochę zmian.
Jest trochę, jest trochę ekstra rzeczy, które nie ma standardowa maszyna i będę mówiła może od, od kanału wciągającego, jest odsysanie kurzu na kanale wciągającym. Jest, maszyna jest wyposażona w, w, ma już cewis z flashcardem, czyli jest przygotowana pod precyzyjne rolnictwo.
Na pewno jest
To, co jeszcze ma, ma wariator dwustopniowy na, Na bębnie, ma rozdzielacz plew i ma rozrzutnik promieniowy. Tak z grubsza to będzie tyle.
Tak, do tego jest, e, widzimy, tu nie, z przodu nie ma koła, są gąsienice, jest układ TerraTrac.
O, to właśnie to o tym zapomnieliśmy, to jest specjalny, to jest też nasz specjalny model, to jest Lexion siedemset pięćdziesiąt TerraTrac. Tak, ten TerraTrac jest o tyle specjalny, że to jest TerraTrac trzeciej generacji. Chodzi o to, że um, o amortyzowanie tej, tego układu to jest na zasadzie hydropneumatycznym.
A więc na stoisku Claasa trochę nowości, ale i trochę historii. Wszystkiego po trochu. Bardzo dziękuję za informację.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Jesteśmy na stoisku firmy Gregoire Besson pośród charakterystycznych czarno-czerwonych maszyn. Ze mną pan Eric de Gouville, witam.
Witam, dzień dobry.
Agro Show to przede wszystkim nowości. I ja chcielibyśmy przede wszystkim zapytać pana, co nowego rolnicy mogą zobaczyć na stoisku państwa firmy.
To znaczy tutaj na AgroShow w tym roku mamy dwie e, duże nowości. E, to jest e, Kombi Mix, agregat e, talerzowy z zębami. I nowość druga to jest opryskiwacz Raptor z wysokością pod ramą metr czterdzieści, taki typowy do rzepaku czy do kukurydzy.
Mhm. Skoncentrujmy się może na początku na e, kultywatorze, ponieważ wiadomo, że firma Gregoire Besson słynie z maszyn uprawowych, więc e, poproszę kilka słów na temat e, samego Kombimixa. Co jest w nim takiego nowoczesnego, przełomowego?
Tak. To Kombi Mix to maszyna typowo do siewu bezorkowego, do uproszczonego, do, do pracy uproszczonej. So to, to jest istnienie w szerokościach trzy metry albo trzy i pół metra. Typowy podciągnik od stu siedemdziesięciu do dwustu koni. Dla gospodarstw od stu do dwustu trzystu hektarów. To jest taka kombinacja zęby plus talerze plus ciężki wał. To znaczy najpierw mamy zęby, które e, można powiedzieć głęboszują, pracują około piętnaście centymetrów niżej niż talerze.
Niż talerze, tak.
Później mamy dwa rzędy talerzy e, montowane na zabezpieczeniach non-stop. E, te talerze mają średnicę pięćdziesiąt osiem centymetrów, to już jest duży, e, więc dobrze e, mieszają e, wszystkie resztki później. Plus później mamy taki wał ciężki, e, który dogniata i wyrówna, żeby typowo przygotować ziemię pod siew, tak?
Kulty- jest to kultywator w pełni zawieszany.
Tak, to jest maszyna zawieszana. To tutaj, żeby było e, dla mniejszych ciągników, o sto siedemdziesiąt dwieście koni, to była taka maszyna, e, która Dużo rolników prosiło już od trzech czterech lat we Francji, w Anglii i jesteśmy też przekonani, że w Polsce jest rynek na to e, dla rolników indywidualnych. Podczas transportu chciałbym dodać, że podczas transportu wał się przenosi pod, e, nad maszyną, żeby po prostu ułatwić transport, żeby ciągnik za mocno się nie bujał podczas, e, podczas transportu.
Tak, łatwiejsze manewrowanie.
Tak, łatwiejszy transport.
Zauważyłem, że przednie zęby w tym kultywatorze, one mają zabezpieczenie hydrauliczne.
Tak, mogą być zabezpieczenie śrubowe, może być zabezpieczenie śrubowe, jeśli nie ma kamieni, może być zabezpieczenie non-stop hydrauliczne, jeżeli są kamienie. To są zęby proste, może być dołożone skrzydełka, żeby jak najbardziej ruszać tą ziemię.
Zgadza się, więc w takim razie przejdźmy jeszcze do tej drugiej nowości. Mówię, mówię o e, opryskiwaczu samojezdnym Berthoud Raptor. Proszę o kilka słów na temat tej maszyny.
Tak, to jesteśmy importerem marki Berthoud w Polsce, to przedstawimy dzisiaj opryskiwacz Raptor z wysokością pod ramą metr czterdzieści, to jest wysoki, ale może być nawet metr sześćdziesiąt.
To jest dobry wynik.
To są naprawdę duże wysokości, są szerokie opony, szeroki rozstawku, taki dwa metry dwadzieścia pięć, więc mamy maszyna naprawdę stabilna, która może pracować z dużą prędkością. To naprawdę to jest plus. Też mamy, tu jest belka akurat dwadzieścia cztery metry, może być oczywiście belka do czterdziestu dwóch metrów.
To bardzo dużo, zdecydowanie.
Tak.
Jest to bardzo wydajna maszyna. Jedna z najwydajniejszy jest to opryskiwacz produkowany przez Berthoud.
No, to, to jest wydajna maszyna, to jest typowe oczywiście dla dużych gospodarstw od czterystu hektarów e, zwyż, które albo mają dużo hektarów rzepaku i na przykład na desykacja, jak e, rolnik chce jak najmniej uszkodzić rzepak e, podczas desykacji, albo podczas e, oprysku kukurydzy, jak kukurydza już jest, już jest wysoka. Tak. To jest silnik e, dwieście koni.
Aha.
Deutz oczywiście może być zamontowany, jeżeli są, jest pagórkowaty teren, bardzo mocne górki, możemy montować silnik dwieście czterdzieści koni i nawet dać e, ewentualnie mocniejszy, większy, większy zbiornik również pięć tysięcy dwieście litrów.
Dziękuję bardzo. W takim razie dowiedzieliśmy się dzisiaj trochę na temat e, nowego kultywatora Gregoire Besson oraz opryskiwacza Berthoud Raptor. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękujemy.
Kolejne stoisko gigantów branży rolniczej to firma Kverneland i oczywiście dyrektor do spraw sprzedaży, czyli pan Maciej
Trynka.
Trynka. <laughs> Sprawdzamy oczywiście nowości, które pojawiają się w Bednarach w dwa tysiące jedenastym roku. Stoimy przy jednej z takich nowości, to jest pług czteroskibowy, nowość w waszej ofercie.
Tak jest.
Proszę coś powiedzieć o tym.
Pług jest wyposażony w resorowe zabezpieczenie przeciw kamieniom, czyli nie boi się kamieni. Ma skokową regulację szerokości orki od trzydziestu do pięćdziesięciu centymetrów na korpus i to, co Kverneland ma w standardzie, a co, czego często nie daje konkurencja, czyli pięć lat gwarancji na ramę główną, dwa lata na pozostałe elementy. To jest taki charakterystyczny, że tam powiem, znak firmowy Kvernelanda. Nie boimy się dawać tak długą gwarancję, bo jesteśmy pewni tego, co sprzedajemy.
Okej, w takim razie pług, że tak powiem, mamy z głowy. Proszę powiedzieć coś jeszcze o kolejnej nowości. Opryskiwacz zaczepiany, ja go tak nazywam, albo ciągniony, jak pan mówi. Ten opryskiwacz zastępuje serię Fenix. Proszę powiedzieć, co nowego pojawia się, co, co, co rewolucyjnego, powiedzmy, pojawia się w tym opryskiwaczu?
Jeśli chodzi o różnicę między tym modelem, który był do tego roku, a tym, który prezentujemy tu dzisiaj, ale będzie w sprzedaży od przyszłego roku, jest kilka różnic, jest, głównie jeżeli chodzi o sterowanie. Jeżeli chodzi o elektronikę w tym opryskiwaczu, w tej chwili e, tendencja przy e, zabiegach typu oprysk jest taka, że coraz więcej rolników myśli o oprysku, o precyzyjnym rolnictwie, czyli oprysku w oparciu o sygnały G P S-u.
Mhm.
Ten opryskiwacz będzie miał wszystkie funkcje dostępne na dzień dzisiejszy na rynku, czyli e, <clears throat> Isomatch, Isobus, Isomatch, e, Telus komputer, który będzie sterował opryskiem w zależności od tego, e, co farmer będzie sobie życzył. Farmer będzie mógł stacjonarnie w domu wprowadzić sobie dawki na konkretne miejsce na danym polu i ten opryskiwacz w połączeniu z G P S-em będzie mu te zadania, które on mu zaprogramuje wcześniej, mógł wykonywać. Operator tak naprawdę będzie się skupiał tylko na prowadzeniu opryskiwacza, natomiast wszystkie funkcje, które wprowadzi mu wcześniej, ten opryskiwacz będzie w danym miejscu pola wykonywał. To będzie opryskiwacz, który będzie dość dobrze wyposażony, czyli asymetryczne składanie belki, prawa, lewa strona niezależnie, sterowanie osi i tak dalej. Wszystkie te nowości, które są dostępne w tej chwili również u naszej konkurencji, które się pojawiają na rynku, również będzie miał ten opryskiwacz. On będzie miał też taki niespotyka-, niespotykane może w innych firmach rozwiązanie, będzie miał terminal sterujący, który będzie można podzielić na takie dwie części jak gdyby, dwa interfejsy, górny i dolny, które będą pokazywały dane z opryskiwacza, na przykład na górnym ekranie, na dolnym ekranie będzie można wyświetlać dane z ciągnika bądź też innej współpracującej maszyny. Także jest to takie dość nowoczesne rozwiązanie.
Czyli przede wszystkim elektronika wspomagająca rolnictwo.
Tak jest, tak jest.
Bardzo dziękuję.
Kończymy relację z programu Pojemność dwa tysiące czterysta z Agro Show dwa tysiące jedenaście. Impreza jest tak ogromna, że nie udało nam się pokazać wszystkiego, dlatego
Cała reszta już za tydzień.
do zobaczenia za tydzień.
Więcej informacji o programie oraz archiwalne odcinki na portalu T V R dwadzieścia cztery kropka P L.